Ostatecznie wszystko jest dla naszego najlepszego dobra. No nie może być inaczej, ponieważ ostatecznie jest doskonałość, a to są pewne wersje, wymiary probabilistyczne, które też są wzajemnie ze sobą sprzężone. Ta świadomość e, pozwala mi na przykład bardzo dobrze się czuć i czuć to, ten wpływ na rzeczywistość i robienie tego, co najlepsze, czyli godne reprezentowanie swojego gatunku, w którym właśnie poprzez to, że od dziecka dla mnie najważniejsza jest prawda, zgłębianie prawdziwości po swojemu i dzięki temu no, doświadczyłem już tyle, że, że sobie nawet nie wyobrażacie, że to zupełnie inne światy są, kiedy człowiek wchodzi na drogę samopoznania i zaczynają się w nim otwierać te nowe kanały, nowe połączenia, ta, ta subtelność, ta wrażliwość. To jest coś, co sprawiło, że w zasadzie poczułem już spełnienie, poczułem to, co w zasadzie no, jest tym cudem, tym o, wszystkim, o, o czym wszyscy mówią. E, I, e, no i teraz widzisz, mogę się tym dzielić bardziej właśnie z tego poziomu właśnie mądrości, przebudzenia, już połączenia. No i jest co, i zawsze jest fascynujące to wszystko, bo tutaj nawet jeżeli tworzymy jakąś jeszcze taką fałszywą kulturę, społeczność tak opartą na fałszu, czyli na, na hajsie, na powierzchowności i tak dalej, to ja mogę w ten sposób tłumaczyć, że to wszystko jakby i jest dokręcona śruba do tego i wszyscy ci, którzy reprezentują fałsz, jakby no to powiedzieć, zdychają. <laughs> No i, i sami pewnie zauważyliście, że wiesz, że ta, ta inflacja to takie, wiesz, różne kredyty i tak dalej, ale to wszystko się bierze z takiej konsumpcyjnej bańki, takim trwaniem w iluzji. Więc każdy z was, który gdzieś doświadcza teraz jakichś większych problemów, na początku dostawał pstryczka, upomnienie e, i, e, i po prostu nie wyciągał wniosków. Więc tutaj jakby czas, żeby sobie pomagać i uświadamiać sobie, że tutaj jesteśmy w dwóch trybach. Tryb fałszu, czyli w którym wchodzimy w iluzję, w zewnętrzne światy, tak, gdzie próbujemy nasycić się, co jest oczywiście niemożliwe, to tak jakbyś próbował, wiesz, ciągle coś zżerać, te najsłodsze jakieś rzeczy. W pewnym momencie już ci to będziesz tym żygał, tak, i, i ci się to znudzi. E, no chyba, że wiesz, będziesz sobie jakieś tam leki robił i tak dalej, żeby jeszcze więcej tego robić, natomiast to e, tylko potem będzie cię doprowadzać do zguby, do tego, że organizm będzie się przeciążał, e, za, będą wchodzić zaburzenia, mutacje i w końcu e, nędzna śmierć, czy jakieś, jakieś pewne nieodwracalne już rzeczy. Dlatego e, jak powracamy do prawdziwych wartości, do tego, tej boskości w sobie, do tej mocy, którą mamy, do tej mądrości, to od razu masz taki stan, wchodzisz w takiej pełni, czujesz wszystko pięknie, czujesz to wsparcie, czujesz ten roz-, respond z, z rzeczywistością i wtedy ci otwiera ten wymiar wewnętrzny. Czyli że wszyscy, wszystko jest notabene połączone. Nie? I to mm, totalnie potrafi przemieniać, przewartościować, przeorganizować rzeczywistość i zaczynasz ją widzieć właśnie subtelnie. Czyli w taki sposób, który ludzie, którzy trwają w tym, w tym fałszu, nie, nie widzą tego, tak? Bo oni już się stają takimi ateistami, oni już nie czują połączenia, mają zerwane połączenie, więc się stają takim chodzącym mięsem. Świadomość im spada na poziom ciała, umysłu I generalnie yy, próba jakiegoś, wiesz, wskrzeszenia ich to jest trochę tak jak to, co Jezus próbował, nie? Zmar- ze zmarłymi, żeby zma- zmartwychwstanie nastąpiło. Natomiast w dzisiejszych czasach, kiedy już mamy tą większą świadomość, możemy sobie wybierać po prostu towarzystwo też bardziej tych żywych ludzi, tych bardziej świadomych, tych, którzy już od razu respondują, którzy są też własnymi bohaterami. I jest nas tak dużo, że nawet jeżeli tych bardziej przebudzonych, tych takich wartości, który, ludzi, którzy, których czujesz, jest nawet, nie wiem, te kilka procent, to warto jakby w tym iść, bo na tym poziomie jesteśmy, zobacz, zaangażowani, sami już fajne rzeczy tworzymy i teraz chodzi o to, żebyśmy się znajdowali. I teraz jak się znajdujemy, czyli znajdujemy takich właśnie ludzi na poziomie, z którymi można naprawdę dużo rzeczy robić, z którymi się świetnie czujemy, to my w ten sposób tworzymy takie podstawowe relacje. Tak? Wiesz, jak na przykład jest taka osoba, na przykład też ostatnio poznałem taką osobę, w której, która też bardzo rezonuje z tym, co mówię, bo sama tego doświadcza i, no i w ten sposób, jak wchodzimy w bliższą relację, to możemy coś fajnego tworzyć z tego, bo też mamy przez to na to czas, zasoby, zaangażowanie i wtedy to ma sens, nie? I wtedy też widzisz, jak się to wszystko przemienia, że wcale nie jesteś jakby przykuty do jakichś, typ, jakichś takich relacji, jakiegoś takiego typowego negatywnego środowiska, tylko możesz właśnie wpływać bardziej na rzeczywistość, jakby się bardziej uwalniasz. Właśnie w prawdziwości jest wolność, jest, jest ten głębszy sens, jest to lepsze poczucie, więc jest wtedy od razu wyższa wibracja, przez to, że jesteś bardziej w sobie, w centrum, czy w swoim życiu i przez to łatwiej ci jest się przełączać i wybierać to, co najlepsze. I z tego właśnie poziomu stanu cię pozdrawiam i w tym stanie cię wspieram, ponieważ wprawdzie nie jesteśmy idiotami, nie jesteśmy fałsz, fałszywymi bytami, tylko to są wszystko pewne nakładki, pewne struktury, mechanizmy obronne tak naprawdę, więc, więc tutaj oczywiście możemy oceniać informacyjnie, że coś jest, natomiast zawsze dobrze mieć tą świadomość, że głębiej jest e, przeważnie, tak? Już jest potencjał. Oczywiście czasami jest już taka karykatura, że tam już potrzebna jest eutanazja, więc, więc to, żeby się mogła narodzić na nowo ta dusza, tak? Bo już sknociła coś tutaj, więc to też jest takie przemienianie. Już nie patrzysz się z perspektywy tego mięsa, który, którym się utożsamiasz, tylko z perspektywy głębszej świadomości, która tutaj tym wszystkim zarządza od tysięcy, milionów lat na, z poziomu esencji, tak? Więc to jest też taka piękna przemiana, która uwalnia ci też takiego lęku i tego grzechu pierworodnego, w którym ludzie się fiksują i tam e, wszystko e, upada wtedy, nie? A jeżeli już wchodzisz głębiej, to nagle pojawiają się nowe możliwości i zdajesz sobie sprawę, że świadomość jest wieczna, ta prawdziwa, nie ta generowana przez mózg.